Tilili, tilili. Cześć, tu Kaja Klimek, czyli Kajutex. To są oczywiście 3 minuty o. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie i zanim zacznę opowiadać o komiksie i o tym dźwięku, który z siebie wydawałam przed chwilą, mam dementi. Dementi związane z ostatnim odcinkiem 3 minut o i opowieścią o Charlim, czyli twórcy komiksów z Singapuru. Wspaniała, biograficzna, historyczna opowieść, która, jak jeden z naszych tutaj wspaniałych subskrybentów mi wyjaśnił, jest opowieścią totalnie fikcyjną, a ja mówiłam o niej tak, jakby była opowieścią rzeczywistą, historyczną. No cóż, dałam się ponieść mokumentalnej treści. Mokument to oczywiście taka opowieść, która udaje, że jest dokumentem. To mnie zainspirowało też do zrobienia takiego dłuższego materiału o tym, czym są mokumenty, także stay tuned. No i przy okazji oczywiście bardzo dziękuję wszystkim moim patronom. Dziękuję moim patronom tytularnym, czyli Maciejowi i Wojciechowi. Serdecznie oczywiście zapraszam na Patronite, ale te sprawy nie są tematem tego odcinka. Było dementi, był Patronite. Pora na wyjaśnienie, dlaczego tilili, tilili. Gdyż jest to dźwięk telefonu wydawany przez tutaj właśnie w tym komiksie Magdy i Marvano. Tytuł Małe pożegnanie. W komiksie belgijskim, więc się zastanawiam, czy po belgijsku telefony dzwonią właśnie jako tilili, tilili. Jeśli tak, to pięknie. Jest to wspaniały absolutnie dźwięk. I jest to naprawdę bardzo interesujący komiks. Znowu przepiękna okładka. Płonący samolot list. Trochę pożegnanie z przeszłością, trochę nostalgia, trochę dziwny klimat. I na dzień dobry wkraczamy do krainy snu. I tutaj jako wielka fanka snów i w ogóle zastanawiania się nad tym, co one znaczą i dlaczego są nam w taki sposób, a nie inny dostarczane do głów, od razu zastrzygłam uszami. Później przepiękne kadry i powracający temat składanych samolocików. I bardzo ciekawy wątek, bardzo ciekawa postać. Christine, tutaj ją widzimy, piękna, piękność, rudość, okulary. Pracuje w telefonie zaufania, więc rozmawia z ludźmi, pomagając im rozwiązać różnego rodzaju problemy, a sama, no nie zgadniecie, ma ich po sam dach. Wychowuje nastoletnią córkę, miota się właściwie między dwoma partnerami, tym obecnym i tym z przeszłości. Każdy z nich ma jakąś dodatkową historię. Dużo jest tam wątków takich, które szkoda by było tutaj opowiadać, aczkolwiek jest i intryga, i są znaczące sny, jest marzenie o lataniu, jest Amelia Earhart nawet, czyli jedna z tych pierwszych wspaniałych lotniczek, która gdzieś zniknęła w odmętach swojej biografii. Dużo wątków się tutaj ze sobą przecina. Cóż, scenarzystka wspaniała.
Scenarzysta wspaniały, przepraszam, czyli Marvano, a do tego wspaniała rysowniczka Magda, oboje urodzeni w Belgii, czyli mamy tutaj przykład komiksu belgijskiego, no ale te kadry, słuchajcie, dla mnie to są piękne rzeczy, absolutnie. No i właśnie ta historia, trochę kobiety, która nie może się zdecydować, jest taką bohaterką, o których kiedyś opowiadałam, mówiąc o książce Kobieta w roli głównej, czyli bohaterką złożoną, interesującą, podejmującą dziwne decyzje, czasami niekoniecznie takie, które w jakimś społecznym odbiorze byłyby ocenione pozytywnie, ale taką, która cały czas szuka. Przy okazji polecę Wam też film. Film Moniki Pawluczuk pod tytułem Koniec świata. On co prawda nie jest o telefonie zaufania, ale o audycji radiowej realizowanej w ostatni dzień roku, gdzie właśnie ludzie zwierzają się z różnych problemów, opowiadają swoje historie. Bardzo mocno jakoś klimat tych rozmów, które z różnymi osobami, również powracającymi z odmętów z historii samej Christine, mi się skojarzył. Bardzo to ciekawy komiks. Dostałam go w tej wspaniałej nie mam akurat noża, paczce od Scream Comics, których serdecznie pozdrawiam. Tłumaczenie. Paweł Biskupski. Komiks wydany wydanie pierwsze 2017. Polecam. Powiem Wam, że jakiś taki intrygujący klimat to ma i mogłoby być to bardzo ciekawą... No i znowu te latające samolociki, jeszcze pokażemy. Mogłoby być to ciekawą opowieścią filmową. Coś tak czuję, że jest tu potencjał na ciekawy film. Zresztą również artystyczne kino, arthouse'owe sięga niejednokrotnie po komiksy, czego przykładem jest oczywiście wspaniały film Życie Adeli. Więc może kiedyś Christine, piękna rudość, ruda piękność z niezliczoną ilością problemów trafi na nasze ekrany. Czas pokaże. Tymczasem ja małym pożegnaniem żegnam się z Wami. Zapraszam oczywiście na kolejne odcinki 3 minut o. Zdementowałam moją pomyłkę dotyczącą prawdziwości Charliego. I co jeszcze? Oczywiście polecam Wam zajrzeć na mój Patronite. Rozwija się to, jestem bardzo szczęśliwa. Pozdrawiam wszystkich patronów. Powiem Wam, że grupa na Facebooku już istnieje i ma się bardzo dobrze i gadamy tam o rzeczach, także może kogoś to zachęci. Dzięki raz jeszcze, do zobaczenia w następnym odcinku. 3 minuty o zamieniły się w prawie 6 minut o, ale co tam. Pa!